Witam Was serdecznie, mam na imię Magda i na co dzień zajmuję się profesjonalną pielęgnacją skóry w gabinecie kosmetyki nowoczesnej Poczucie Piękna. Czy masz problem z powracającymi niedoskonałościami na skórze? Czy Twoim problemem jest głównie linia żuchwy, takie duże zmiany, trochę ropne, ale nie do końca, czerwone grudki, krostki, które zostają na skórze i nie wiadomo, co z tym zrobić? A może na linii nosa nie do końca jesteś zadowolona z rozszerzonych swoich nadmiernie porów? Może masz taką kaszkę na czole? No właśnie. Przyjrzyj się swojej skórze i zastanów się, czy to jest ten stan, na którym Ci zależy. Bo jeśli nie, to zastanów się, kiedy tak naprawdę ostatnio wykonywałaś badania w kierunku poziomu cukru, glukozy, insuliny w Twoim organizmie. Wydaje Ci się, że jesteś zdrowa, że normalnie miesiączkujesz, więc raczej nie masz kłopotów hormonalnych. A czy na przykład od jakiegoś czasu może trochę przytyłaś i nie możesz tego zrzucić? Czy czujesz, że masz taki większy brzuszek i jak tyjesz, to tyjesz głównie w brzuchu właśnie? No właśnie. A może masz takie napady głodu, że musisz jeść regularnie co 2-3 godziny i łącznie jesz 5-6 tylko posiłków dziennie, a one są niewielkie, bo inaczej nie funkcjonujesz? To też może świadczyć o zaburzeniach insuliny bądź glukozy. Insulinooporność, hipoglikemia, hiperglikemia reaktywna to są bardzo częste problemy, z którymi ja w swojej praktyce w gabinecie naszym spotykam się i absolutnie widzę powiązanie między zanieczyszczającą się skórą a problemem właśnie natury takiej diabetologicznej, czasami endokrynologicznej. No właśnie, bo może masz uderzenia gorąca albo wiecznie Ci zimno, masz zimne stopy i zimne ręce, pocisz się trochę, a może pocisz się takim zimnym potem. A może Twoja miesiączka trwa bardzo długo, albo wręcz jest bardzo skąpa i trwa krótko? Zastanów się nad tym wszystkim, czy przelewa Ci się czasami w żołądku, czy masz takie bulgotania, wzdęcia. To wszystko ma kluczowe znaczenie. Zastanów się też nad tym, czy jesteś zadowolona z tego, w jaki sposób Twój specjalista, Twój kosmetolog z Tobą rozmawia o Twoich problemach skóry. Czy zasięga głębiej problemu? Czy potrafi zadawać pytania i wyciągać z nich wnioski? My to potrafimy. Zatem jeśli takie masz problemy ze skórą i z organizmem, zapraszamy Cię do nas na konsultację. Postaramy się pomóc. Jestem pewna, że wspólnymi siłami uda nam się poprawić komfort Twojego życia, a Twoja skóra będzie jeszcze piękniejsza.